Przez ostatnie lata segment smartfonów do około 1000 zł zyskał na konkurencji.
O uwagę potencjalnych użytkowników mocno walczy Infinix.
Model Hot 50 Pro Plus to nie tylko nieźle wyposażony sprzęt, ale także urządzenie, które pobiło rekord.
Jest to bowiem najsmuklejsze urządzenie z zakrzywionym ekranem 3D. Jak sprzęt sprawdza się na co dzień?
W moim zestawie testowym poza samym smartfonem znalazło się szkło, ładowarka i proste, dość twarde etui. Według informacji na stronie producenta użytkownicy nie dostają szkła, ale za to mogą skorzystać z prostych słuchawek. Opakowanie więc wypada całkiem nieźle.
Wygląd smartfona jest prosty, ale także elegancki.
Cała konstrukcja została wykonana z tworzywa sztucznego, ale jest to standard w tej klasie urządzeń. Ramka jest matowa i przypomina szczotkowany metal, a tylna powierzchnia oferuje brokatowe wykończenie. Uspokoję tu fanów klasycznych rozwiązań, bo efekt połysku jest subtelny i raczej nikomu nie powinien przeszkadzać.
W tym miejscu wyróżnia się tylko długa wyspa aparatów, przez którą sprzęt mocno buja się na płaskich powierzchniach.
Atutem jest wodoszczelność IP54 i kompaktowe wymiary. Sprzęt mierzy rekordowe 6,8 mm grubości i waży zaledwie 162 gramy. Głośniki stereo sygnowane logiem JBL grają przyzwoicie, ale odstają od przetworników w droższych modelach.
Zastosowany ekran to prawie 6,8-calowy panel AMOLED.
Wyświetlacz oferuje rozdzielczość Full HD+, 120 Hz odświeżania i jasność maksymalną na poziomie 1300 nitów. Do tego ekran otaczają dość wąskie ramki. W efekcie jest to jeden z najlepszych elementów testowanego urządzenia.
Konsumpcja treści jest na świetnym poziomie.
Widoczność w słońcu jest w porządku. Raczej nikt nie powinien mieć problemów z odczytaniem wiadomości w bezchmurny dzień.
Jeśli chcesz być na bieżąco nie tylko z 4-minutowymi recenzjami, zachęcam do zostawienia suba z dzwoneczkiem. Ale przejdźmy dalej. Infinix Hot 50 Pro Plus po wyciągnięciu z pudełka pracuje na Androidzie 14 z autorską nakładką XOS 14,5.
Już na pierwszy rzut oka widać, że jest to oprogramowanie zaprojektowane w Chinach. Natomiast obsługa i funkcjonalność są na niezłym poziomie. Personalizacji raczej nikomu nie zabraknie, a w pamięci urządzenia nie znajdziemy zbędnych aplikacji firm trzecich, na co narzekam w recenzjach modeli od Realme. W systemie znalazły się też rozwiązania na wzór Dynamic Island z iPhone'ów. MediaTek Helio G100 nie jest układem dla graczy, natomiast procesor w połączeniu z 8 GB RAM i 256 GB na pliki zapewniają płynną pracę. Z powodzeniem można też włączyć mniej wymagające gry.
Wyspa z trzema obiektywami wygląda imponująco, ale fotki zrobimy tylko jednym aparatem o rozdzielczości 50 megapikseli.
Cechuje się on dość jasną przysłoną f1.6, a aplikacja jest w porządku. Irytować może nazewnictwo podstawowego trybu, bo AI Cam jest bardziej mylący od typowego profilu zdjęcia, który można spotkać w innych smartfonach. Fotki w dzień są w porządku, kolory prezentują się dość naturalnie, kontrast nie jest przesadzony w żadną stronę, a na cieniach można dostrzec nawet jakieś szczegóły. Użyteczne jest nawet dwukrotne przybliżenie, choć tu detali powoli zaczyna brakować. Po zmroku jakość fotek spada. Rezultaty w domyślnym trybie są na tyle przyzwoite, że bez wstydu można się nimi podzielić w mediach społecznościowych. Przybliżenie 2x niestety nie wypada najlepiej. Przedni aparat jest w porządku. Mamy tu nawet diodę doświetlającą, która jednak nie wpływa mocno na fotki. Nagrania w 2K są nieco roztrzęsione, a w Full HD może brakować detali. Zdecydowanie nie jest to model dla miłośników filmowania.
Akumulator o pojemności 5000 mAh w tak smukłej konstrukcji robi wrażenie.
Smartfon bez problemu zaoferuje cały dzień działania, a mniej wymagający użytkownicy będą sięgać po ładowarkę co 2 dni. Sprzęt można ładować mocą 33 W, a podczas testu pełne ogniwo zobaczyłem po 90 minutach. W konstrukcji zabrakło modułu 5G, ale LTE, Wi-Fi czy Bluetooth nie sprawiły mi żadnych problemów.
Podsumowując, Infinix Hot 50 Pro Plus to zaskakująco kompletne urządzenie.
W większości kategorii sprzęt wypada dobrze lub bardzo dobrze. Przeszkadzać może tylko jeden użyteczny aparat, a zastosowany procesor nie zadowoli graczy. W cenie około 1000 zł jest to jednak model warty polecenia.
A co Wy sądzicie o najsmuklejszym smartfonie z zakrzywionym ekranem? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Tymczasem ja się z Wami żegnam, do następnego, cześć!